Będziemy gotować zdrowo, smacznie i łatwo. Nazywam się Kuba Sztojermark i pokażę Wam, jak szybko i sprawnie przygotować świetne makaronowe dania. Opowiem, jak gotować makaron, żeby zachował najwięcej wartości odżywczych. Pokażę, że makaron jest ciekawą i uniwersalną bazą do dań. W ramach kampanii Makaron Rządzi Zdrowo przygotowaliśmy dla Was 4 filmy, w których prezentuję makaron w różnych odsłonach. Przepisy inspirowane są kulinarnym e-bookiem, który możecie ściągnąć ze strony makaronrządzizdrowo.pl. Na tej stronie znajdziecie też wiele informacji i ciekawostek o makaronie. Drodzy Państwo, przygotuję dzisiaj dla Was danie makaronowe. To będą kokardki razem z duszonymi morelami. Makarony mają to w sobie, że mają wiele kształtów, co jest super sprawą dla dzieci, bo one tym chętnie je jedzą, tak? Mogą to być kółeczka, niteczki, świderki, kokardki. To właśnie ten makaron, który dzisiaj będziemy przygotowywać. Zrobię go z duszonymi morelami. Morele podduszę na cukrze, doleję trochę wody i gdy będą się bąblować, wrzucimy do nich makaron, to wszystko razem wymieszamy. Dobra, zaczynamy. Zanim zagotujemy wodę na makaron, skarmelizujemy sobie cukier. To jest czynność, która wymaga dłuższej obróbki. Dobrze, włączmy sobie patelnię na średnim ogniu. Tak, żeby cukier nam się nie spalił, a żeby równo zaczął się nam karmelizować. Jeśli chodzi o cukier, fajnie gdybyście mogli dostać cukier drobny. Ten grubszy powoduje, że on będzie się nierówno podgrzewał, zacznie się przypalać i też wolniej się po prostu topi. Podgrzewamy patelnię, sypiemy na płasko cukier, tak żeby ona zajmowała całą powierzchnię patelni i czekamy. Będziemy widzieć, że on zaczyna nam łapać kolor na patelni i wtedy zaczniemy wrzucać do niego morele. Dobrze, teraz włączmy sobie wodę, niech ona sobie chodzi w czajniku. To też przyspieszy nam proces samego gotowania. Od zimnej w garnku zajęłoby to ruski rok. Dobrze, tu mamy cukier, zajmiemy się teraz morelami. Morele, gdy są w sezonie, łączą tak naprawdę dwa sobie smaki, czyli to, co chcemy w tym daniu uzyskać, to, co będzie dzieciakom bardzo smakować, nie tylko dzieciakom, nam także. Mianowicie słodkość i kwaśność. Morele, gdy właśnie są w sezonie, to mają tą fajną taką cierpkość, którą będziemy wyciągać w sosie, a z drugiej strony są już słodkie, tak? Woda nam się już pomału gotuje, cukier nam się tutaj lekko karmelizuje, możemy go troszeczkę podkręcić. Pamiętajmy, żeby go nie mieszać, bo zacznie nam się przyklejać wszystko do łyżki, zrobimy tutaj grudy, będzie źle. Powinien stać cały czas na suchej patelni i spokojnie, spokojnie dochodzić, pomału się karmelizować. Dobra, morele. Obierzmy sobie do tej naszej porcji, będziemy, myślę, potrzebować z 5 morel. Tak, pestki nam są na pewno niepotrzebne. Wydrylujemy je, a później pokroimy je w kostkę. Słyszę, że woda nam się już pomału kończy robić, więc możemy sobie teraz włączyć garnek Na wodę, świetnie, i wlać do niego naszą wodę. Zostawmy sobie trochę, bo dolejemy później do moreli, tak żeby to zaczęło nam bulgotać fajnie, tak? Żeby trochę rozpuścić i poddusić te morele. O, nie chcemy, żeby one były zupełnie obtoczone tym karmelem i takie ciągnące, tylko żeby były miękkie. O, to myślę, że nam tyle wystarczy. A to zostawmy sobie na razie na boku, już nie gotujące dolejemy później do patelni. Tutaj mamy ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Wiedziałem. Dobrze. Bierzemy duży nóż. Tu pięknie nam się zaczyna już karmelizować nasz cukier, więc jesteśmy w domu. Przedzielmy co na pół? No może tak, zróbmy ćwiartki, będzie ładniej. Hop, hop, hop i hop. Fajnie, one zaraz tam trafią. Gdy zaczyna się karmelizować cukier, możemy go troszeczkę zamieszać. Możemy tą część, która jest jeszcze cały czas sucha, wrzucić na tą, która zaczęła łapać kolor. I ona zaraz nam znowu dojdzie i połączy ten cały cukier. Słuchajcie, to danie będzie słodkie, tak jak mówiłem, ale woda musi być osolona. Powinna być osolona troszeczkę więcej niż wszystkie dania, czyli niż, nie wiem, gotujące się ziemniaki, niż dosalanie zwykłych potraw. Tak, żeby makaron, który wleci do niej, tak naprawdę był neutralny i miał tą słoność w sobie. Słoność i słodkość ze sobą świetnie razem grają i one będą super razem wychodzić na patelni, tak? Czyli potem ten doprawiony słony makaron, który wejdzie nam do sosu, połączy to wszystko w jedno. No dobrze, to co? To myślę, że tu jesteśmy już w domu, ten karmel mamy. Wrzucajmy morele. One powinny nam złapać się leciutko i wydać taki fajny dźwięk. Pamiętajmy, że morele same w sobie mają cukier, więc zaraz puszczą, zrobią się miękkie, dadzą do tego ten cały ich aromat, tak? No dobra, to poczekajmy z tym chwilę. Mamy już ciemny, głęboki karmel, on nam tutaj się mocno paruje i dymi. Dolewamy teraz trochę wody. To jest zawsze dosyć niebezpieczne zadanie, więc pamiętajmy, żeby uważać z tą wodą, ona może nam prysnąć, tak? Więc musimy sobie to delikatnie, delikatnie polewać. Nie chluśnijmy ją, tak żeby nam się wszystko wylało i poparzyło nas. No i fajnie. Cukier zamienił się w karmel, więc dał tą głębię. Morele zaczynają wydzielać ten cały tutaj smak do środka, to zaczyna nam fajnie pracować. Podlewamy jeszcze trochę, one wszystko to złapią. No i co? Chyba zmniejszymy ogień, tak. One więcej już tutaj nie muszą szybciej chodzić. To cudowne, słodko-kwaśne danie makaronowe, które łączy kwaśność świeżych moreli i słodkość karmelu i miodu. No i do tego chudy, zimny twaróg dla przełamania smaku i garść orzeźwiającej mięty. Super łatwe danie. Widzę, że woda nam się już gotuje, więc czas ją posolić i wsypać makaron. Tak jak mówiłem, solimy ją troszeczkę obficiej niż każde inne danie. Makaron musi wciągnąć tą sól, tak żeby był smaczny. Potem jak wskoczy do sosu, łatwiej będzie mu ciągnąć wszystkie te smaki. Bo pamiętajmy, że makaron jest świetnym, ale doskonałym nośnikiem smaku. Wrzucamy makaron. Tak jak mówiłem, mamy kokardki. No i dobrze.
Jeśli chodzi o gotowanie makaronu, pamiętajmy, że gotujemy go al dente, tak? Czyli na ząb, tak to jest włoski skrót. Natomiast zawsze producenci piszą na makaronie, ile mamy go gotować. 7, 8, 9 minut, zależy od kształtu, od wielkości, od grubości makaronu. Gotujmy go minutę krócej, dlatego że on potem wyskoczy nam z tego garnka i skoczy do sosu. A w sosie będzie też podlegał, technicznie to nazywając, obróbce cieplnej. Czyli będzie też w sosie chodził, gotował się i ciągnął te wszystkie smaki. Stąd minutę krócej w garnku, kończymy go w sosie. Dobrze, zobaczmy, żeby on nam się też nie skleił. Fajnie, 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 fajnie. Tu się nam wszystko gotuje. To zamknijmy sobie. A tutaj mamy, redukuje nam się ten karmel. Fajnie. Kolejna rzecz. Ser twarogowy. To jest danie, które łączy oprócz smaków pod tytułem słodki, kwaśny z tych moreli, taki fajny, łączy też w sobie temperatury. Będziemy mieli gorące morele, gorący makaron, to wszystko razem, a do tego będziemy łamać i kruszyć na to zimny ser twarogowy, tak? Też pełen białka i wapnia. To jest fajny też dodatek dla dzieciaków. I na to na górę poleci mięta. Dobra, ser mamy, tu się robi, tu się gotuje, czas na miętę. Miętę fajnie, gdybyśmy sobie zerwali, no nie wiem, ze dwie, trzy gałązki i za każdym razem przy mięcie nie kroimy tych łodyżek, bo one czasami mogą być za mocne, trochę za gorzkie, tak? Tak za bardzo miętowe, aż przechodzą w gorzkość. Czyli co? Hop, siup, bierzemy liście, góry, to mamy jedną, liście z drugiej, góra z drugiej i trzecia. Wystarczy. Teraz tak, pokażę Wam taki fajny, fajny sposób krojenia tej mięty. Kładziemy liście jeden koło drugiego, tak? Czyli będziemy później zwijać w rulon. Będziemy coś robić, co Francuzi nazywają techniką chiffonade. Czyli tak, bierzemy liście, składamy je sobie obok siebie, tak jak kartki papieru, zwijamy w rulonik i kroimy. Wyjdą nam takie cienkie, fajne paski i one super, super, super ozdobią nam nasze danie na samym górze. No i dobra, to mamy jedną część mięty i mamy drugą część mięty. Sprawdźmy nasze kokardki, czy są one już gotowe. No tak, teraz jak najbardziej. Słuchajcie, teraz to, co wam mówiłem wcześniej. Makaron trafi z taką sączącą się wodą do środka, tak? Aby ten sos nam się połączył, tak aby ta woda spowodowała, że one wszystkie te smaki się razem nam wymieszają. Dobrze, możemy zgasić nam kokardki. Świetnie. I wrzucamy je do środka. Wrzucamy je do środka z tą cieknącą wodą. Cudo. Świetnie. Ten garnek nam nie będzie już potrzebny. A teraz zajmijmy się właśnie połączeniem tych wszystkich smaków. Super.
Podgrzewamy patelnię raz jeszcze. Możemy sobie podrzucić to wszystko. One fajnie, ten makaron też złapie nam kolor od moreli. Robi się lekko pomarańczowy. To wszystko jest fajnie takie klejące. Morele zaczynają nam się rozpadać. Ła, bomba, zaczyna mi już ślina cieknąć. Świetnie. I wykończmy to teraz lekko miętą, która odbarwi nam się w tym, a tą resztę posypiemy na samej górze na twarogu, będzie wyglądać bomba. Dobrze. No i cudownie, świetnie. Nakładamy. No to wygląda petarda. Super zdrowy, nisko glikemiczny makaron. Fajnie. Kawałki twarogu. On nam się tutaj rozleci dookoła. I kończymy danie. Fajnie. Kto chce może więcej, kto chce może mniej, to już naprawdę nie ma znaczenia. Ale pamiętajmy, żeby te wszystkie dodatki nie przysłoniły samej roli i smaku makaronu, bo robimy makaron, który jest główną częścią w naszym daniu, a nie sos, sos, sos i trzy kokardki, tak? Poza tym dzieciakom też będzie fajniej jeść głównie makaron, tak? Różne kształty, to wszystko fajnie nam się tutaj układa. No super. Ostatnia rzecz, miód. Jesteśmy w domu. Bomba. Kochani, danie gotowe. Pamiętajcie, że makaron dobrze łączy się z większością smaków, co sprawia, że jest niezwykle uniwersalny. Składniki, jakie do niego dodamy, nadają mu charakter, decydują, czy jest smaczny, zdrowy i nietuczący. Pamiętajcie, żeby makaronu nie rozgotować. Jeśli to zrobicie, mimo dalszych starań danie nie będzie smaczne. Pamiętajcie też, żeby zachować odpowiednią proporcję makaronu do sosu, z wyjątkiem zup. To sos jest dodatkiem do makaronu, a nie odwrotnie. Nie należy więc przesadzać z ilością sosu.